Dro, drogie panie, drodzy panowie, wyśmienite placki ziemniaczane.
Znajdujemy się dzisiaj w Niedalinie nad rzeką Radew, na terenie rekreacyjnym, gdzie zorganizowaliśmy piknik charytatywny na rzecz Moniki Piotrowskiej. Wszystkie atrakcje, które się tutaj dzisiaj dzieją, mają na celu zebrać pieniądze na zakup dla niej protezy. Pani Monika jest sołtysem Konikowa, jest prezesem Koła Gospodyń Wiejskich, ale przede wszystkim jest bardzo dużym społecznikiem i zawsze pomagała ludziom i tak naprawdę w tej chwili, nawet będąc w tej sytuacji zdalnie, bo przez telefon, ale również pomaga, pomimo że sama znajduje się w bardzo trudnej sytuacji. Stąd chcieliśmy się po prostu odwdzięczyć za, za, tą, za tą jej dobroć dla wszystkich i po prostu mobilizujemy wszystkich mieszkańców i wszystkich z okolicy, aby wsparli też teraz dla niej pomoc, ponieważ w tym momencie sama jej potrzebuje. Oj, dzisiaj mamy bardzo dużo atrakcji. Przede wszystkim jest klasyczny Koszalin, tak? Bardzo licznie przybył. E, można e, za wrzutkę oczywiście do puszki przejechać się e, e, zabytkowym samochodem. Są misie, e, są kłady, przed chwileczką był fitness, tak? Są, e, szermierka jest, e, są koła gospodyń wiejskich ze swoimi przecudownymi wypiekami e, i wyrobami e, typu jakieś właśnie naleśniki, e, kartacze czy pierogi, tak? Garmażeryjne. E, są gofry, e, jest popcorn, są lody, jest fryzjer, jest kosmetyczka, jest malowanie buziek, balony. No generalnie jest wszystko, jest nadleśnictwo manowo, które ma przeróżną masę opowieści o zwierzętach, tak w swoim oczywiście zakresie. Jest Mimet, który prowadzi pokazy na fantomach. Można zgłosić się, zarejestrować się do D K M S-u, żeby zarejestrować szpik, jest naprawdę mnóstwo. Są dmuchańce, można nabyć fanty, tak, różnego rodzaju. Jest naprawdę bardzo dużo atrakcji dzisiaj.
Naprawdę dobrego pajdy ze smalcem, tak więc pan też tutaj na co pan się pisze? Na pajdę, tak? Jest.